Dziś kolejny filmik, Adamowice 2, tak zwana Kopanina. Tam widzimy już znak. Podlesice 2, to już jest gmina Wolbrom, już powiat olkuski. No a tutaj asfalt, no, makabryczny. Krzaki pozarastane, niepowycinane nic. No ale podobno, że to straż ma wycinać. Straż wszystko ma robić w tej gminie. Zbierać różne śmieci po ulewach. Czy od tego jest Straż Ochotnicza, czy Państwowa Straż Pożarna? Chyba nie. Straże są od ratowania życia i mienia ludzkiego, a nie od wycinania krzaków. Wiadomo, że jeśli jakieś drzewo jest po prostu zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego, bo zwisa gdzieś nad jakąś drogą, no to oczywiście straż ma obowiązek te drzewo usunąć albo jakiś konar, ale żeby krzaki wycinać? Tyle się mówi o Polskim Ładzie, o pieniądzach z państwa, ale tych pieniędzy akurat w tych Adamowicach tutaj nie widać, dlatego że tylko w tej gminie robi się tam, gdzie elita po prostu sprawuje władzę, to pcha się tam miliony i po prostu wpompuje się, dejmy, 2 albo 3 miliony w jakiś obiekt, a później jest pozamykane i dzieci mogą polizać loda przez szybę. Krzaki, połatana droga, asfalt, dlatego no nie robi się nic w tych Adamowicach. Nawet raz w takim słynnym gazecie gminnym, który nazywa się Gołczanin, Adamowice nawet nie były wyszczególnione. No nie dziwię się, jeśli ktoś sprawuje władzę nie pochodzący stąd, no to może nawet nie wie, że Adamowice to jest gmina Gołcza. No tutaj ten asfalt to jest makabryczny, te krzaki też są makabryczne, to jest wąskie przejazdy, nic nie jest powycinane. Dlatego no, robią jak się robią. No. Tam, gdzie się głosuje, tam się robi. Tam, gdzie się nie głosuje, tam się nie robi w tej gminie. Tu dalej po prostu rezerwat przyrody, tak zwany rezerwat przyrody 2. No nie robi się nic. No co się będzie robiło, jak po prostu no nie głosują ludzie, no to się nie robi. No tam, gdzie się głosuje, to wszyscy wiedzą, że się głosuje, bo jak są wybory, to się tam, nie wiem, chyba jakieś karty sprawdza, kto na kogo głosuje, kto był w wyborach. Tu też piękny rezerwat przyrody. Po prostu wąsko, pozarastane, niepowycinane te krzaki są. To jakoś żeśmy raz ze strażą byli jeszcze, jak byłem w tej straży, bo już nie jestem, bo mnie usunęli. Zamówienie prawdy.
Tu dalsza odsłona, pozarastane, pospychane tylko te namuliska na bok. Później następna ulewa przyjdzie, to to wszystko znów na drogę wyciągnie. No, tak to się robi, jak się nie głosuje na co niektórych ludzi, tak zwanej elity tej gminy Gołcza. To tylko elita. Elita dostaje samochody strażackie nowe, elita dostaje różne po prostu dofinansowania na różne drogi. A ludzie, którzy zasiadają na stołkach po prostu, czyli przewodniczące, wiceprzewodniczące, wiceprzewodniczący, ludzie, którzy pracują w urzędzie gminy w Gołczy, to tam się robi, bo to jest tak zwana elita. Jedna osoba też powiedziała jakoś raz tak prywatnie, że budżet gminy Gołcze to jest jej prywatny, to są jej prywatne pieniądze i to oni decydują, gdzie dają, a nie Rada Gminy. No proszę, jest tu wszystko pospychane na bok. No i przyjdzie następna ulewa i to wszystko po prostu nazad na asfalt wciągnie i znów przyjedzie koparka z urzędu gminy i to będzie znów syzyfowa praca. Proszę bardzo, jak jest tu spychane kamieni, bo się nie dało tego wywieźć. Tych krzaków się nie da powycinać, bo nie ma na to pieniędzy. Też ludzie żyją i też chcą godnie żyć przez te życie, bo to życie jest krótkie nasze. Nie wiadomo, kiedy ten z góry te nasze życie przerwie, bo to nie mamy na to wpływu, kiedy po prostu te nasze życie ziemskie się zakończy i zacznie się chyba te lepsze życie, nie? Bo tu tylko ludzie zabijają się o pieniądze. Proszę bardzo. No, raz jakoś przyjechali, posciągali, a tu dalej jest po prostu ten. Gdzie indziej to od razu koparka jeździ non stop w tej z powrotem, bo musi elita dojechać do urzędu pracy, czyli urzędu gminy. Elita gołecka, elita. To jest gołecka elita. Tak pisze jeden pan, elita. Tylko że on w tej elicie siedzi. Tak pisze ten pan, elita. Elita gołecka to robi jak Caritas, za darmo wszystko. To jest Caritas, czyli elita gołecka. Tutaj jest też droga uporczywa, która kolega od kilku lat pisał pisma, no i wreszcie tą drogę mają robić, bo tutaj ten zjazd jest makabryczny, ale myślę, że zrobią. Tak obiecała pani przewodnicząca Rady Gminy, także myślę, że dotrzyma słowa, także coś będzie robione. Tutaj ciąg dalszy, krzaki niepowycinane, rezerwat przyrody dalej. Już te drzewa powinny być pousuwane, bo przecież pieniądze w budżecie gminy są, tylko gdzieś poukrywane.
Tu tak samo odcinek taki, zakręt. Krzaki też są niepowycinane od kilku lat. No tu jest bardzo niebezpiecznie. No, trochę są powycinane, ale kiedyś to było bardzo, bardzo źle. No ale no cóż, no cóż, no cóż robić, jak pan radny walczy, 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 tylko nie ma żadnego wsparcia. Ani w postaci przedstawicielki tej miejscowości. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, dlaczego nie walczy razem z nim.